Kochani, witam ca- z całego serca. Czy picie piwa jest zdrowe? Hmm. Czy prawdziwy mężczyzna pije piwo? Kochani, pytanie retoryczne. Uwierzcie mi, piwo zostało niezwykle przereklamowane. I ten, co mówi, że lekarz dla zdrowotności radzi mu, aby jedną szklaneczkę piwa wypijał codziennie, bo ma to zbawczy wpływ na jego nerki, kłamie, oszukuje samego siebie i w krótkim czasie już leczy się u kilku lekarzy, bo dawka narkotyku zwiększa się, ulega zwiększeniu. Tak, nie przesłyszałeś się, piwo jest namiastką narkotyku. Chmiel, brat konopi. Tak, to roślina narkotyczna. Dlaczego ludzie tak łatwo uzależniają się od chmielu, od piwa, od alkoholu? Dlaczego wkraczają w arkana demonicznego świata tak łatwo? Kochani, chodzi o to, że światem alkoholików pijanych łatwo jest rządzić. Chodziło o oddzielanie naszego ducha od ciała i picie było aprobowane, dlatego cywilizacja za cywilizacją upadały, a za alkoholem wkraczały dewiacje seksualne. I tak ktoś policzył, doliczył się osiemdziesięciu sześciu znanych nam nowożytnych cywilizacji, które upadły z tego powodu, poprzez rozwięzłość seksualną. Piwo jest progiem niewinnym alkoholu i podawane jest jako <clears throat> polecenie. Oszukujący siebie początkowy alkoholik piwo traktuje <clears throat> z przymrużeniem oka, że to tak, <laughs> szklaneczka dla zdrowotności. Potem ciągle to pomnaża, nie zauważa tego, że pije tego piwo, a pije już <laughs> tego hektolitry.
To tylko kwestia czasu. Natomiast efekty dla zdrowia są rujnujące. I ja nie skupię się tu na medycznej stronie, powiem to bardziej od strony ducha. Piwo rujnuje naszego ducha. Piwo go odstręcza od połączenia z duszą, a fitoestrogeny, które piwo zawiera, tworzą <laughs> z mężczyzny <clears throat> ni mężczyznę, ni kobietę. Narcyza lubującego się w sobie i w swoim brzuszku z piwem. Tak, rosną takie mężczyźnie kobiety, yy, <laughs> rosną piersi jak u kobiety, rośnie brzuszek i inaczej kształtuje się owłosienie. Taki mężczyzna jakoby dla fasonu, że jest takim maczem, nie goli się. <clears throat> Natomiast nie dba już o swoją fizjonomię. To są efekty picia piwa i w dalszym etapie ma, dostrzega problemy z erekcją, problemy z potencją. Jednak częściej <laughs> niż spełniać się ze swoją partnerką, wybiera kufelek z przyjaciółmi. Tak, ten hormon żeński czyni poniekąd z niego kobietę, <laughs> że on wybierze właśnie towarzystwo mężczyzn. Czerpie z ich <laughs> testo, testosteronu, bo w sobie go traci. Nie ma tego testosteronu, ma go niweczony, dlatego <laughs> z kobietą nie czuje się komfortowo i piwo daje mu <laughs> takie wymówki. Kochanie, <laughs> za dużo wypiłem dzisiaj kufelków i zasypia jak suseł. O zgrozo. Dlatego, kochana, przyjrzyj się mężczyźnie, z którym chciałabyś spełniać się w szczęśliwości partnerskiej. Czy nie za dużo zagląda on do kawe, kafejek, piwiarni, barów, bo jest najczęściej tylko kwestią czasu, że będzie to piwo żłob, z którym nie zaznasz w zamężciu szczęścia.
Kilka słów o kobiecie. Dla takiej kobiety, dla każdej kobiety, ty, picie piwa jest kolosalną zagładą jej kobiecości. Każda kobieta, przyszła matka, ma wszystkie swoje jajeczka wewnątrz siebie i piwem bez <laughs> zmiłowania zalewa je jak robaki. Takie dzieci niestety, ale najczęściej będą miały problemy ze zdrowiem. Będzie inny ich kształt, będą podatne na wiele dolegliwości, czy dosłownie zapisy alkoholizmu, jakie <laughs> taka kobieta im przynosi, która często chętnie obcuje z mężczyznami. Naprawdę nie jest kobietą, bo poznasz ją, że ciągnie piwo, a przy tym siarczyście klnie, <laughs> ścigając się z piwożłopami. Tak, nie lękam się tych mocnych słów. Sam nie stręczyłem od piwa, ale od momentu, kiedy rozpocząłem kierować się na serce, na odnajdywanie kobiety wewnątrz mnie, stwierdziłem, że ono jest ohydne. Przestałem je lubić. Czasem jak dałem się koledze zaciągnąć, <laughs> zaprosić na jedno piwko, <laughs> prosiłem, aby tylko nie było to tyskie, żubr czy żaden żywiec, bo to nie da się wypić. No dobra, dla towarzystwa dajemy się <laughs> porąbać. To żart. <clears throat> Było tak w tym zaproszeniu, o którym mówię, w momencie, tak jak teraz, kiedy nie byłem z kobietą, <laughs> bo kiedy fitoestrogeny są <laughs> w harmonii, spełniasz się prawdziwie z kobietą, ich nie potrzebujesz. Potrzebujesz ich, kiedy zburzyłeś tą równowagę, kiedy też <laughs> jesteś samotny i nie dotarłeś w pełni do ścieżki, że nigdy nie będziesz spełnia, spełniony prawdziwie, póki prawdziwie nie odczujesz, że całe spełnienie jest we mnie, że tu jest cała szczęśliwość, że tu jest i kobieta, i mężczyzna.
To jest etap wielkiej odpowiedzialności, na jaki warto się otworzyć, zanim zalejesz robaka, zanim swój umysł zubożysz chmielem, prażonym <laughs> jęczmieniem i tym wszystkim, co do piwa było dodawane. Bo ja ci powiem, że to, co w obecnym czasie oferowane jest w wielu nalewakach, zawarte w wielu butelkach, naprawdę piwem nie można nazwać. To są siki z demencji. To jest rodzaj wywaru, jednak zombie w etapie wielkiego zombienia, w którym stała się część naszej populacji, w której naprawdę nie żyli, nie mają smaku, bo nie mają uczuć, bo nie mają miłości w sobie. Dlatego nie wątpię w to, że mężczyzna prawdziwy nie potrzebuje piwa. Jest to dla niego specyfik odrażający, że stawał się on tu progiem do szerszego stosowania narkotyków. Demony władające naszym światem do tego zmierzały, aby piwo było reklamowane, aby podawane było mm, w sposób niezauważalny, bo potem przechodziło się, tak jak w narkotykach, do coraz, coraz twardszych. A nasza świadomość ubożała, a my tańczyliśmy <laughs> jak na Titaniku, a ziemią władała inna obca cywilizacja, obca rasa, która jako pasożyty, która nawet nie jest istotą, są, były, są to, powiem, jeszcze rodzaje bytów, które w sposób pasożytniczy czerpały z nas życie, a my umieraliśmy. Piwo było tu niewinnym przytykiem, niewinnie wyglądającym naporem, napojem, ale grzęźliśmy jednak w nim. Macho, którym się mieniłeś, naprawdę byłeś zubożałym, zniewieściałym facetem, szukającym tego, co w miłości serca prawdziwa kobieta, nie ta żłopająca piwo, obdaruje ciebie w prawdziwym spełnieniu.
I <clears throat> do tego zapraszam Ciebie do głębokiej medytacji, do odczucia, że uwalniam <laughs> piwo jako diabelski napój, jako wywar, <laughs> którego już w ząbieniu świata prawdziwego smaku nie czułem i piłem go, zmierzając krok do kroku, krok po kroku do alkoholizmu. On był <clears throat> taką przykrywką. Wprowadzał alkohol <laughs> małymi dawkami niezauważalnymi, bo sam jednak oszukiwałem siebie, nie chcąc widzieć momentu uzależnienia siebie, momentu haju, momentu <laughs> narkotycznego, w którym potem już było łatwe podanie nam prawdziwych, <laughs> mocniejszych narkotyków. Mężczyzno, jesteś życiem, jesteś prawdziwym Bogiem, prawdziwym mężczyzną, dlatego proszę cię, nie zawiedź już swojej kobiety, nie zawiedź siebie, daj sobie prawdziwe spełnienie, a poprzez uwolnienie sercem tych doświadczeń poczujesz, że uwolnienie uzależnienia było takie łatwe. Kocham cię.